Więc Bóg precyzyjnie mówi o małżeństwie monogamicznym. Wybiera się jedną osobę na całe życie. Małżeństwo, które ja błogosławię, tworzy dopiero rodzinę gotową na przyjęcie dzieci. Tylko w takich warunkach nie powstają rany duchowe w waszych sercach, a dzieci, które poczynacie, są wolne. Musicie mieć świadomość, że próbowanie się w relacjach z innymi bardzo was wewnętrznie upośledza. Im więcej nieczystości życia w człowieku, tym jest on mniej zdolny do założenia rodziny i do jakichkolwiek zadań życiowych. Zabieganie o czystość powinno być dla was tak ważne, jak noszenie ubrania dla ochrony przed gąszczem insektów. Wychowanie do wstydliwości, strój, kapujecie, intymność. Kto nakazał rodzicom, że mają prawo nadzy chodzić przed dziećmi? Przecież to jest rozwalenie wszystkiego kręgosłupu, kapujecie? Przecież to jest wszystko chore. Córki Lota przykryły nagość ojca, kiedy pograndził. Kto was to tak pouwalniał? Złe duchy poprzez nieczystość wyżerają bowiem z wnętrza człowieka wszystko, co jest dobre. Są jak pasożyty, które raz dopuszczone do swojej ofiary, oszpecają je i doprowadzają do śmierci. To samo robią z wami ci, których pozwalacie się uwieść i doprowadzić do nieczystości. Ci, z którymi pozostajecie w nieczystych relacjach, nazywają je miłością. Teraz posłuchajcie uważnie i za mną powtórzcie to zdanie. Piekło jest pełne zakochanych. Powtórzcie to.
Piekło jest pełne zakochanych.
Moje dzieci. Amen.